No dobrze, to kochani, słuchajcie, witamy Was, witamy Was serdecznie.
Jest Jana.
Dzisiaj takie, powiem szczerze, odświętne spotkanie, ponieważ aż cztery prowadzące, każdy z nas chce się podzielić tym, co A P L Go dla nas przyniosło do naszego życia. Zostałam poproszona, żeby otworzyć, ale w tym miejscu też chciałam bardzo serdecznie w ogóle podziękować za takie zaangażowanie w to, co robimy i, i właśnie Żanie, i naszej kochanej pani doktor, która dzisiaj do nas dołączyła, żeby się z nami podzielić, bo wiemy wszyscy, jak bardzo ważne jest to zdanie lekarza medycyny konwencjonalnego. Bardzo nam jest to potrzebne czasami do tego, żeby i samemu uwierzyć, że to działa i żeby też przekazać po prostu innym informacje. No i oczywiście nasza Tiana, międzynarodowy menadżer, który jest bardzo zaangażowany w to, co robimy. Jak widzicie, z samej góry ludzie dbają o to, żeby nam dobrze interes szedł. Też dbają o to, żebyśmy mieli dostateczną wiedzę. Także dziękuję bardzo dziewczyny, że się tak zgromadziłyśmy tutaj. Wszystkim Wam dziękuję, bo na tyle sposobów moglibyśmy spędzić tą chwilę, a skoro jesteśmy razem, to znaczy, że zdrowie jest dla Was bardzo ważne. Ja y, powiem y, może krótko taką swoją historię, jak ja się znalazłam w ogóle w tej firmie, bo to jest, myślę, bardzo ważne. Od lat jestem osobą publiczną, prowadzę od bardzo wielu lat terapię, warsztaty, spotkania autorskie, bo też jestem, y, jestem też, y, akurat tak się złożyło, że napisałam i książkę, która pomogła bardzo wielu kobietom głównie, i napisałam też bajkę terapeutyczną dla dzieci do rodziców. I wiecie co? Ja do tej pory w ogóle nie byłam zainteresowana żadną suplementacją, żadnym zdrowym odżywianiem, w sensie takim jakimś, jakimiś specyfikami, tak to nazwiemy, dlatego że do momentu całej pandemii wierzyłam w to, że mamy takie zasoby energetyczne w sobie, że jesteśmy w stanie wszystko uaktywnić. Co się wydarzyło i dlaczego taka zmiana? Pojechałam po pandemii poprowadzić warsztaty, byłam na jednych, na drugich, na trzecich i nie mogłam po prostu uwierzyć w to, co się wydarzyło z ludźmi. Przez to nasze oddzielenie, przez to, że byliśmy zamknięci w domu, przez to, że żyliśmy w lęku, bo nie widzieliśmy tak naprawdę, co, coś, co będzie dalej. Przez te, przez to stracenie jak gdyby gruntu pod nogami, tego poczucia bezpieczeństwa, bardzo dużo ludzi, ale naprawdę bardzo dużo ludzi yy, jest w dużo większym takim permanentnym stresie. Bardzo dużo autoagresji wyczułam na sali. Dużo więcej otyłości zobaczyłam na sali. I tak jak kiedyś wchodziłam na salę i swoim entuzjazmem potrafiłam poderwać i otworzyć każde serce, tak przyznam Wam się szczerze, że na tych jednych, drugich, trzecie prowadziłam dla takiej telewizji, pewnie ją znacie, V T V, niezależna telewizja, to już przeżyłam dramat. Pomyślałam sobie, że jest rzeczywiście coś bardzo potrzebne do tego, żeby jeszcze umiejętniej pomagać ludziom. I tak jak wracałam w niedzielę z tych warsztatów i wysłałam do Stwórcy takie zawołanie, żeby przysłał mi coś takiego, co mi pomoże jeszcze bardziej zaopiekować się ludźmi w takim stanie, jakim jest teraz, w takiej kondycji, jak ludzie są teraz. I wiecie, dostałam informację o APLGO, więc dostałam to też w takich niesamowitych okolicznościach tę wiadomość, gdzie normalnie bym jej nie otworzyła, ale wiecie, jak to jest. Jak ktoś ma jakąś potrzebę, to dostaje odpowiedź w nadzwyczajnych okolicznościach. Dlatego też otworzyłam ten link i jak usłyszałam, z czym mam do czynienia, to od razu poczułam, że to jest odpowiedź na to moje takie zawołanie. Od razu przyszłam do działania, to znaczy do testowania i nie mogłam się nadziwić, jak to jedna drażetka może tak bardzo wpłynąć na, na mój organizm, gdzie widziałam tego efekty. Oczywiście mówię o M L S-ie, na odrobaczenie, na odrobaczanie, czyli efekt był w toalecie. Nie mogłam po prostu w to uwierzyć. I tak się zaczęła moja przygoda. Dzisiaj mamy już zespół prawie pięćdziesięciu osób, cudowna praca. To jest praca u podstaw z przywróceniem w organizmie równowagi. To jest po prostu produkt ze światła w moim odczuciu. Jestem osobą od bardzo wielu lat, tak zwaną, mówi się to w cudzysłowie, duchową, ale ten duch mój szeroko rozpostarty poczuł, że zaczyna wzrastać świadomość, kiedy ciało zaczyna łapać równowagę. Ja, kochani, do tej pory prowadziłam sama takie terapie trzydniowe, siedmiodniowe, gdzie przyjmowałam ludzi do siebie, gdzie oczyszczałam tym ludziom jelita według ajurwedy. Wiedzę mam naprawdę ogromną. I okazało się, że dopiero APLGO w pełni zaopiekowało się moim ciałem, ciałem moich bliskich, gdzie widzimy tego niesamowite wyniki, jak chociażby Grzesiu był alergikiem, ja mam zwierzyniec w domu, czasami się dusił. Po jednym, jednej kuracji, jednomiesięcznej altem, ten człowiek już nie ma alergii. Mamy przypadki tego, że y, nic nie pomagało dziecku, wymiotowało, miało temperaturę, wzięło S T P, wzięło sobie relaks i po godzinie nie było żadnych objawów. Mamy tak cudowne wyniki w pracy z APLGO, że jeździmy wręcz teraz już po całej Polsce i, i dzielimy się dobrą nowiną. Mamy oczywiście też swoich partnerów poza granicami, bo ten biznes jest tak cudowny, że można tak naprawdę nie ruszyć się z tego domu, a współpracować z całym światem i to też myślę, że jest bardzo ważne. Co do mojej historii, to jeszcze Wam powiem, że udało mi się tutaj jedną rzecz zupełnie zaocznie uwolnić. Ja mam w życiu wszystko, mam w życiu miłość, kocham to, co robię, jestem kobietą spełnioną, zresztą wygrałam w dwa tysiące piętnastym roku konkurs najbardziej spełnionej kobiety w Polsce i y, pomyślałam tak sobie, że nie do końca jestem zadowolona też z finansów I powiem Wam szczerze, że mimo tego, że prowadziłam terapię, u siebie nie mogłam znaleźć źródła. Dlaczego to tak jest, że czasami są te pieniądze, nie ma ich, są, nie ma. I muszę Wam powiedzieć, że nie zawsze musimy znaleźć źródło tych naszych dolegliwości, ponieważ APLGO tutaj tak szybko się człowiek wspina, że tak powiem, po szczeblach kariery, że nawet nie zauważyłam, kiedy już uleczyłam tą swoją dolegliwość pod tytułem niestabilność finansowa. Obecnie jestem naprawdę bardzo usatysfakcjonowana z tego, co wpływa na moje konto i tego życzę każdemu. Może przejdźmy do slajdów. No to tak pokrótce w mojej historii właśnie o możliwościach APLGO. One są wielowymiarowe. To, co zauważyłam, moi drodzy, to drażetki APLGO przywracają całkowicie równowagę w organizmie. Jako ta osoba, która też zajmowała się nie tylko ciałem, ale i duchem, zauważyłam, że po przy, przywróceniu w organizmie równowagi zadziewa się coś niesamowitego. Bardzo mocno podnosi się ludzka świadomość. I, yy, i to też sprawia, że zauważyłam, że Siergiej Kulikow, właściciel, jedyny właściciel firmy i założyciel firmy, zrobił coś dla nas takiego kompleksowego. Dał nam możliwość, żebyśmy my sami w organizmie przypro-, przywrócili równowagę. Dał nam szansę na to, żeby wzrosła nasza świadomość, żebyśmy widzieli rzeczy, jakimi są, a nie jakie zostają nam podane. I trzecia rzecz to właśnie to, że możemy tutaj osiągnąć niezależność finansową. Każdy z nas dobrze wie, w jakich czasach żyjemy. To są czasy bardzo wymagające, bardzo niestabilne i myślę, że duży komfort będziemy mieli w sercu i w głowie, kiedy określone kwoty będą na naszym koncie i w razie czego, gdyby cokolwiek się działo, to mamy chociaż ten kapitał, żeby w jakikolwiek sposób zadziałać. To ja może jeszcze dodam, kochani, że jest taka linia beauty i y, może kiedyś będzie taka sytuacja, że i Żana, i ja znajdziemy nasze zdjęcia sprzed i w trakcie i po, ponieważ y, wiele osób mnie tutaj nie zna. I trudno jest naprawdę w lusterku zauważyć różnicę, kiedy spogląda się w to lusterko codziennie. Ja jestem na tej kuracji beauty od półtora miesiąca i muszę Wam powiedzieć, że bardzo często ostatnio zdarzają mi się takie przebłyski, jak spoglądam w lusterko, że widzę kobietę o dziesięć lat młodszą. To jest niesamowite. Ale o czym to świadczy, moi drodzy? Tutaj nie chodzi już tylko o ten aspekt piękna. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, że jeżeli to ciało pięknieje, skóra wraca do formy, do, do, ta napiętość, ta gęstość skóry się zmienia, włosy rosną jak oszalałe, i paznokcie.
Mm.
To znaczy, że organizm dostał bardzo dużo tego, co potrzebował i może wreszcie oddać i włosom, i skórze, i paznokciom. Także chciałam przy okazji wspomnieć o Beauty, bo jestem naprawdę zachwycona działaniem akurat tej drażetki. No dobrze, to teraz już Żana ma hosta, to lecimy z Was osobna. Dziękuję też za to, że z nami jesteście, że się otworzyliście na możliwości. I tak jak mówiła Tiana, ktokolwiek Was dzisiaj zaprosił, to kochani, bądźcie w tym kontakcie z tymi ludźmi. Na początku naprawdę można być przerażonym. Pamiętam ten moment, kiedy zorientowałam się, że to jest szesnaście rodzajów drażetek, a jeszcze jest taka lista, ile tam jest tych ziół, tego wszystkiego. Mimo dużej wiedzy byłam w pewnym sensie taka sparaliżowana, ale wiecie co, to ta wiedza tak jakby w nas była. Po chwili się okazało, że ktoś mi mówi, że coś mu dolega, a mi wyskakują nazwy drażetek, dosłownie intuicyjnie, to jest coś pięknego. Mamy do dyspozycji tak wiele osób, które, które nam pomagają. Do dzisiaj, mimo tego, że jawi mi się, co mogłabym komuś polecić, to zawsze się konsultuję z Żaną, zawsze są dla nas te osoby, więc kochani, co, czego można więcej, jak tego, żeby odzyskać zdrowie, podnieść swoją świadomość i bycie, bycie takim świadomym człowiekiem, stąpającym świadomie po tej ziemi i jeszcze być niezależnym, powiem to po prostu, bo taka jestem, niezależnym od systemu. Tutaj naprawdę są takie możliwości. Także dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za cudowne prowadzenie i zapraszam do kontaktu wszystkie osoby, które zostały dzisiaj zaproszone przez swoich y, potencjalnych partnerów. Miłego wieczorku życzę.
Приветствую вас.
Dziękuję. Ja mam nadzieję, że wszystko Wam dzisiaj po prostu, Ela, jesteś naprawdę kochana, ten początek, Twoje opowiadanie, każda historia, to jest prawdziwa historia dla Was.
Кому?
Ja, zwykła niania, Ira, pracownik medyczny, Tania Bugajenko, po prostu finansist, który, matka trójko dzieci, która szukała jakiegoś wyjścia dla siebie. I każdy tak samo również ma szansę z, z Was, z gości, żeby poprawić swoje zdrowie, wyglądać piękniej, dać swoim dzieciom coś takiego dobrego, wnukom i tak dalej, na zdrowie, tak, odżywienie komórkowe. I właśnie jak ktoś chce zarabiać w tej nieprostej czas, to zapraszamy, proszę bardzo. Jest też taka możliwość, nawet ja, zwykła niania, mogę o tym Wam powiedzieć.
Super. Także w podsumowaniu zobaczcie, ktoś ma potrzebę, to jest po prostu biznes z duszą. Tutaj każdy ma otwarte serce. Coś nieprawdopodobnego, jak jest skonstruowany cały ten biznes, który ma na celu to, żebyśmy sobie, żebyśmy się jednoczyli, żebyśmy sobie pomagali.
No, także ja Wam bardzo dziękuję. Widzę, że moje córki wyzwaniają. Podejrzewam, że coś się stało, bo to się nie zdarza często, więc dziękuję Wam wszystkim. Miłego wieczorku, oddzwonię dla swojego świętego spokoju i idę po drażetkę Power Woman, bo się trochę spóźniłam. <laughs> Wszystkiego dobrego.
<laughs> Do widzenia, miłego wieczoru.
No, trzymajcie się. Pa.
Dobranoc, dobranoc.
Pa, pa.
Пока-пока, dobranoc.